Witam panowie i panie! Dzisiaj gramy ze Szwecją ćwierćfinały Ligi Narodów. To oznacza, że możemy odpaść dzisiaj albo przejść do półfinałów i finałów, albo meczu o trzecie miejsce. No i znowu mamy szansę wygrać... A nie, czekaj, chyba nie wygraliśmy Ligi Narodów. Nie wiem w sumie. Chyba nie. <laughs> Nie w tej serii. W każdym razie trafiło nam najtrudniejszego przeciwnika, bo gramy ze Szwecją, a mogliśmy grać na przykład z Niemcami, Portugalią, Francją, Belgią, Chorwacją i Anglią, ale oczywiście gra chce, żeby robił mnie jobany Izak. Także gramy dzisiaj dwa mecze ze Szwecją. Jak przegramy ten dwumecz, to od następnego odcinka eliminacje, które losowaliśmy w poprzednim odcinku. A jeżeli wygramy, no to tak jak mówiłem, jeszcze będzie półfinał, finał albo mecz o trzecie miejsce. A jakby ktoś chciał wiedzieć, no to tak wygląda nasza grupa na eliminacjach do mundialu, także no chyba mamy awans, chociaż nie chcę zapeszać, bo różnie bywa, co nie? Dobra, to jest mój skład, takim wychodzimy na Szwecję w tym pierwszym meczu. Nie mam nic do dodania, chłopaki muszą zapierdalać. Problem jest trochę taki, że pierwszy mecz gramy u siebie, a jak wiadomo, to ten drugi gra się lepiej u siebie. Także my będziemy grali ten drugi mecz na wyjeździe. O! Kurwa. Spokojnie, to był tylko lekki błąd. Mamy szansę powalczyć o wygranie Ligi Narodów. Nasza aktualna reprezentacja nie ma szans. A wy mówicie, że ja gówno gram, no pewnie. O, kurde, prawie się udało znowu tak strzelić. Dawaj, skóraś! Ale wchodzi w pole karne i jest zagranie! Jest gol! <laughs> Nice! Cóż, no to była dosyć taka prosta sytuacja. Trochę na pustą, nie? Ale mamy jeden do zera, także jest elegancko. W sumie u siebie trzeba zrobić przewagę, bo potem może być kłopot. Dawaj, Świderski zza pola! O, kapustka! Teraz gwiżdżesz? Ja już prawie gola strzeliłem, dopiero gwiżdżę. Trochę mu to zajęło. O, Świderski przejął piłkę! Niemożliwe, <laughs> dwa do zera. I dwa gole Świderka, no przecież to jest nasz napastnik, a ja się bałem, że Piątek odejdzie. A niech idzie, w pizdu. Mam Świderka. No to była dosyć prosta bramka i to jeszcze z prawej nogi. A w ogóle przecież Świderek ostatnio dostał minus dwa do overalla. O Boże, swojego wykosiłem. Nie, nie, nie! Serio? Szybko nam strzelili. Na kontakt. Ej, bo może być ciekawy mecz, tu może być dużo goli. Nie wiem, no kurde, no zrobiłem ślizg, ale to nic nie dało. Dobra, dobra, dobry mecz chyba będzie. Nie to co kurwa Polska-Litwa? To było widowisko. Ole piłę dostał przed polem, ale wybronił to Drągowski. Kurde, co tu się dzieje? Koniec pierwszej połowy, dwa jeden. No teraz jest ciekawie, to dopiero pierwsza połowa. Ciekawe co będzie w następnym meczu. Tam to już będziemy się bili, oj. O, niebezpiecznie! Aj, mocny strzał, ale tam bez, bez szału.
O nie, nie! Co ja mam go kosić? Ja pierdolę. <laughs> Nie no, nie no, widzę typa, no ja nie wiem. <laughs> Oczywiście, że musiał mi strzelić, ale to się z dupy wzięło. No jak, chwila nieuwagi, ja w sumie nawet nie wiedziałem, o czym myślę, a tu chłop leci już sam na sam, no to jest niepoważne w ogóle. Ja mogłem go kosić, ale to nic by nie dało chyba. Tak w ogólnym rozrachunku. Nie, nie! Jak to jest możliwe? Znowu to samo, nie wiem skąd on się tam wziął. Wygrywałem dwa zero, zrobili mi Mołdawię, przegrywam trzy do dwóch, ale co to była za piła w ogóle? Ej, ja myślałem, że to Izak w ogóle mi strzelił, ale dobra, tak czy siak. Nieważne kto. <laughs> Nie, zrobili mi Mołdawię. Bardzo ładna piętka Świderka i teraz wychodzi pięknie Jóźwiak, przepuścił go. I szansa pół. No i dziękuję bardzo, wracamy na remis. Ale meczycho trzy do trzech, co tu się odwala w ogóle? I Świderski hat-trick, nice, pięknie. Co prawda dwie bramy na pustą, ale Świderek dzisiaj top i na pewno będzie mistrzem tego meczu. No chyba że przegramy, bo jak przegramy, to mistrzem będzie na pewno ktoś ze Szwecji. Szwe... Co? Szwecji. Kurde, trochę późno już na zmiany, ale Zalewski, Marczuk, Szymuś. Nie, nie, no Izak, proszę, nie rób mi tego. Dobra, trochę się wyrzucił tym przyjęciem. Czysto? No i koniec meczu. Jaki mecz? trzy trzy. Kurde, to jest dobry mecz, to jest super mecz. No i ciekawe, teraz czeka nas wyjazd, a my tak naprawdę nie mamy żadnego dobrego wyniku. No ale tak jak mówiłem, Świderek osiem dziewięć ocena, no to jest jedna z najwyższych, jakie można tutaj dostać. Nie wiem, co trzeba byłoby zrobić, żeby dostać jeszcze wyższą. Dziwnie działają oceny w tej grze czasami. Wow, Niemcy rozwaliły Portugalię, no i bardzo blisko jest, żebyśmy zagrali z Niemcami. Remisowo Francja, Belgia, Anglia wygrywa z Chorwacją. Nie wiem, miałem czterech obrońców i dwóch defensywnych pomocników, a i tak takie szły piły, jakoś wysoko żeśmy stali w ogóle. Ale robię dwie zmiany w wyjściowym składzie, Szymański będzie biegał i Marczuk. Później na pewno wejdzie Moder. O nie, Gyökeres jeszcze jest na ataku teraz. Przejebane. Dobra, lecimy z nimi. Nie wiem, czego się spodziewać, ale trzeba wygrać. Bo jak przegramy, to niestety. Mogą być karne w tym meczu też, jeżeli będzie remisowo. Dobrze, że nie liczą się bramki na wyjeździe, bo jakby tak było, to powiem wam szczerze, no trochę ta Szwecja nam nastrzelała, aż trzy bramki. Ale na szczęście ta zasada już dawno nie działa.
Oj, ale musiał teraz wyjąć Drągowski. Ale on jest dobry. Chyba Drągowski będzie grał tak czy siak. Wiem, że Grabara ma fajny overall, ale no Drągal jest koksem, nie? A Drągal chyba odejdzie po tych mistrzostwach teraz. Też już jest trochę stary. Nie! Jak zjebał, ale to była akcja, Boże. To była pierwsza taka akcja. Na początku było trochę nudno. Może teraz się rozkręci, chociaż tak spokojnie, no spokojnie. Ja bym chętnie z pocałowaniem palca takie jeden zero przyjął, nie, teraz. Ale, no i co? Gdzie tu był faul? No to ciął piłkę. Ja nie wierzę, no co to jest? Sędzia gwizdże wszystko. Nie lubię go. zero zero. Pewno byłoby jeden zero, gdyby nie to, że sędzia mi zatrzymał akcję. O kurwa, mam zero strzałów. Panowie, nie jest dobrze. Nie oddaliśmy żadnego strzału w pierwszej połowie, także trzeba się <laughs> wziąć w garść, bo może być lekka dupcia. Nie! Ah! Ej, no, panowie, co my tak tracimy? Gramy jak Polska, naprawdę. O, ja pierdzielę, coraz bliżej jest do stracenia bramki. Dobra, oni zmieniają, to może ja też bym coś zmienił, może wstawimy Zalewskiego, tylko że Skóraś pójdzie na prawą stronę. I co jest ważne? Jacob Moder, załojebie, musi rozkręcić trochę w środku pola, bo totalnie nic tam się nie dzieje. No może teraz Skóraś, jest tylko jeden zawodnik przy nim. Michał, pokaż, na co cię stać, świetnie. Jeszcze rozegranie do Zalewskiego, zajebiste podanie, like dla ciebie. Dobra, wchodzi Kamil Jóźwiak, bo mnie wkurzył tym podaniem. Ej, faulu był! Kurwa, niepotrzebnie go zdjąłem. Dobra, spróbujmy, Szymański ma dobre rzuty wolne, spróbujemy strzelić, to będzie nasz pierwszy <laughs> chyba strzał w tym meczu. Ej, to może się udać, uwaga! Nie! Dobi! Świderski! Fuck! Dlaczego? <laughs> To mogło mi uratować wszystko. A tymczasem osiemnaście minut ciągle zero zero, a to był mój jedyny strzał w tym meczu. Ale jest dupa. Teraz Szymański! No jebany, jak poleciał na tym ślizgu. Oni wszystko mi tak dzisiaj odbierają. To znaczy w tym meczu, bo w tym poprzednim to nawet dało się coś zrobić. O, o. Nie, nie mogę się przełączyć! Nie! Nie mogłem się przełączyć na typa! Dlaczego? Nie, to jest niewiarygodne. Nie wierzę po prostu. Dobra, mamy tylko dziesięć minut, żeby cokolwiek zrobić teraz. Potrzebna mi jest do tego czapka, tylko że mam duże słuchawki i trochę się nie trzyma. Ale innej opcji nie ma, musi być szczęśliwa czapka. Lecimy, panowie. dziesięć minut. Kurwa, to się nie mogłem zrobić dziś przez dziesięć, przez cały mecz, a, a przez dziesięć minut mam coś zrobić. Ja pierdzielę. Super odbiór, super odbiór i Matty Cash od razu do Świderskiego. Tutaj wychodzi Jóźwiak! Kamil Jóźwiak, proszę!
Jeszcze, jeszcze jest szansa. Zalewski jest przed polem karnym, tro... O ja pierdzielę. Dwie minuty, a ja lecę właśnie pod swoje pole karne. Szybko, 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 szybko graj. Proszę nie kończ sędzio, kurwa! Czapka nic nie dała. Odpadamy. Ja pierdzielę. Ale trzeba przyznać, że widowisko było całkiem niezłe. Chodzi mi całkowicie o dwumecz, bo dużo dramaturgii w ogóle, ale ostatecznie pokonałem mnie znowu jebana Szwecja. Ja myślę, że to trzeba zmienić, bo ze Szwajcarią to jeszcze ostatnio wygrywam, a ze Szwecją już nie. Nie da rady nic zrobić. Ja myślę, że to jednak Szwecja jest przeklęta teraz. Nie, to Klaesson nam strzelił, ten sam Klaesson z Euro. Klaesson, Klaesson! Koniec złudzeń, kozeń marzeń. Koniec myślenia o czymkolwiek, szkoda. Wypierdalaj. No niestety, zagralibyśmy z Niemcami, bo one pokonały Portugalię. Wow, Francja dobrze poleciała z Belgią, no i Anglia. Bardzo dobre zespoły grają w tych półfinałach. A możemy sobie y, przy okazji zobaczyć, kto wygrał. A była to Anglia. Nie wiadomo, kto ma trzecie miejsce, bo zapomniałem chyba ustawić, ale to nieistotne. Patrzcie, Szwecja przeszła nawet Niemców, ale ostatecznie zatrzymała się na Anglii. No Anglia też mnie denerwuje. Kurde tam. Uuu, Świderski król strzelców Ligi Narodów. No trzeba mu przyznać, że naprawdę nieźle mu to wyszło, ale ostatecznie szkoda. Ale to nic, w następnym odcinku zaczynamy eliminację do Mistrzostw Świata. Teraz widzicie, z kim będziemy grać. Mamy w grupie Ukrainę, Islandię oraz Cypr. Także no myślę, że tutaj pierwsze miejsce w tej grupie i bezpośredni awans na mundial to jest przymus. Bo jak nie, no to trzeba rozwiązać P Z P N. Dobra, tradycyjnie kręcimy kołem jeszcze na koniec odcinka. Zobaczmy. Znowu Mike Nawrocki! Chyba go trzeba będzie powołać, bo on ma teraz osiemdziesiąt overall. A nie no, w sumie zależy, bo jeszcze może teraz yy, dostać minusa. No dobra, zobaczmy. Ma na razie osiemdziesiąt overall. Ile będzie miał? osiemdziesiąt dwa, ej! Ej, ja muszę zobaczyć. Mamy lepszego obrońcę niż on? To jest Walukiewicz osiemdziesiąt dwa. O, Kiwior do... A nie. Ej, ja bez Kiwiora na obronie grałem, kurwa? Teraz się dowiedziałem. <laughs> On miał kontuzję chyba. Ja pierdzielę, nawet nie wiedziałem. Ale w każdym razie, no Jakub Kiwior ma osiemdziesiąt jeden, a taki Walukiewicz osiemdziesiąt dwa na przykład, ale ja lubię Kiwiorem grać, bo on jest lewonożny, przydaje się. No ale Nawrocki jest teraz lepszy na przykład od Piątkowskiego, będzie miał więcej overall. Na pewno go powołam, ale nie wiem, czy będziemy nim grali, no chyba że na trójkę obrońców. No nic, na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie tego odcinka i widzimy się w następnym. Jebać to Szwecję, panowie.